Siema, dziś nie bez powodu stoimy w miejscu, ponieważ będziemy wbijać ranking. Ja teraz sobie włączam stoper. Ustawiam go na 15 minut. Dobra. No i dobra. I teraz musimy zrobić tak, żeby ktoś poszedł z nami na tę parkę, bo odkryłem, że to jest najlepszy sposób na wbijanie rankingu. Tylko żeby on nie poszedł. Kurwa mać. Nie wypykaj mnie! Jaki on ma nick? Żeby nie było, w ogóle się nie rozgrzewałem przed tym, więc walka może być no taka, jaka jest. Ale dropniemy go raczej. No jak nie będzie spierdalał oczywiście. Nie, on spierdala. Gdzie on jest? No i to chyba było na tyle, kurwa. No. Pierdoli, że on ma jeden set. Trzy perełki sobie dobrał. On ma jeden set. Ta, on miał jeden set. Kurwa mać, on do mnie ora. To jest cipa, no bez jaj, kurwa, i tyle czasu na niego zmarnowane, no. <laughs> Nie no. Nie pierdoli, że on tepnął. A jeszcze taką cipką nie jest. Dobra, czas się skończył. Dawaj z nim do kratki, dawaj z nim do kratki, dawaj z nim do kratki, dawaj. Ja pierdolę. A to jest na jedno cyknięcie przecież. Ta. Jaki to ma sens? No i gdzie on gdzieś spierdolił. Spokojnie, Szymuj, ze mną na tę partę ci nic nie grozi. Ziomki na zawsze. O! Z kimś? Ale... Patrzcie to. <laughs> Ha, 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 właśnie, kurwa. No proszę.
Kurwa, mieczyk 6. Dobra, mieczyk 6. No i stawiamy. Kucamy mu i chuj.
Mam pytanie, można soja?
Za kila.
Guys, on już perełką spierdala. Powiedzcie, że to żart. Ja pierdolę, to jest żart. Żart. To jest żart. Pierdalaj. Szymek, no kurwa, no stary, ja cię nie zabiję. Leć sobie. Szymuś. Szymuś, e! Gryziesz. Zostaw mnie. Zostaw mnie, Szymuś. Wypierdalaj. Ale ja kolegę sobie znalazłem. Szymuś. Jakie mani? Zostaniemy kolegami. Może się zgodzi. Szymuś, ale nie gryź. O kurwa masz. Masz pi. Szymuś, ja cię nie będę. My koledzy. Przyjaciele. A kolegów się nie bije. A Szymuś to mój teraz nowy kolega. O. Mój przyjaciel. No. No ja mam kolegę w końcu. Po tylu latach. No. To mi się podoba. Ty, on mi seta dawał, co jest?